Hello, hello, siemanko mordeczki, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w G T A pięć. Jak widzicie, jestem teraz tutaj jako Trevor. O proszę, mamy ciężarówkę Icola. Szczerze, Rain za bardzo spada. Nie spodziewałem się, że będzie akurat teraz tutaj ciężarówka Ecoli. No to cóż, później po prostu ucieknę do kanałów. Może coś pomoże. Mam nadzieję, że tak. Przy okazji rozwalmy też Rain.
Yeah, my tax dollars hard at work.
Może to trochę obniży ceny akcji, ale czasami podwyższa, więc to jest dla mnie niepojęte, dlaczego na przykład rozwalanie ciężarówek danej, e, po prostu danej firmy czasami zwiększa akcje. Że straty czasami zwiększają akcje. Posrane. Na pewno wybieram się do e, spotkać się z Nigelem. To jest jasne. E, to jest jasne, musi się akurat e, T w końcu spotkać z Nigelem, bo wszystkie mm, pamiątki z Vinewood już zdobył. Może nie będzie trzeba do, e, do kanałów. Póki co, jak widzicie, zgubiłem akurat yy, zgubiłem bagiety, więc może... O, udało się, dobra. Okej, no to jedziemy do tego spotkać się z tym Nigelem, nadal Pero. No i jakąś fajną muzykę. A ja, Conscience. Drugi ulubiony kawałek. Drugi mój ulubiony kawałek tutaj właśnie z, z tej stacji radiowej, z Blue Ark. Trzeba się rozmówić teraz z Nigelem, no bo póki co kasy za te pamiątki. Więc oczywiście trzeba się z gościem rozmówić, z tym Angolem.
That was close.
Z tym Anglikiem się trzeba będzie rozmówić.
What the hell? Dlaczego tutaj akurat e, mi pokazuje, żebym miał jechać e, autostradą? Hello? What the F? No nie, jeszcze mnie tak nie pogrzało, żeby autostradą, kurde, jechać. Hello. Po co mam zjeżdżać na autostradę? Głupio mnie ta gra prowadzi. Okej, no to lecimy oczywiście. Suburban. Może zrobię jakieś zakupy póki co. Też Michael ma misję dla Solomona Richardsa, więc przydałoby się tam to wszystko poogarniać.
Never. Is that?
Tak, zatrzymałem się na przypale na przejściu dla pieszych.
Would you look at that? There you are, Jock.
Hmm? Yeah, I got you that stuff.
Oh, great.
Where's your wife?
Missus Thornhill, she's mm. not my wife. She's got a husband and two lovely kiddies at home. We met online. It's no, nothing sexual.
Where is she?
Well, she's been trying to throw herself under celebs' wheels. <laughs>
Really? Well, she can throw herself under my wheels anytime. Huh?
Oh, I knew you were funny, Jock.
Yeah.
I knew.
Nadal ma go za Jocka Cranley, Cranleya.
Have a hug.
Okay. Yeah. Uh, yeah. Come here. Come here.
Uh, I've got a pr- protruding hip. It's not a semi.
Nigel! Jock!
What?
You won't believe what's happened!
What?
Only Al DiNapoli walking. He actually walks.
He walks among us!
They walk among us.
Well, then what are you freaks waiting for?
Well, that's a long story.
Of mistaken identity.
And a lot of lies.
Stalking is not what I would call it.
Not me. I told the judge I thought it was unfair.
No ale to jest stalking, to jest śledzenie.
Yes, anyone's trousers could have come undone at that point.
To jest prześladowanie.
Exactly. Jolly bad luck, and we were such fans. If only we could talk to him.
Yes, I know it was only his lawyers and agents.
They ruin everything.
If we could only get him somewhere private. You see, like that little lockup I know.
No problemo.
Czyli co, mamy porwać tego...
Look, there he is!
Oh, shit. It's that crazy English bitch again.
Nigel, he remembers me!
To the chariot! Jock, you drive.
Ja pierdzielę.
He's getting away!
Czyli mamy gościa porwać pewnie.
Come on, Jock, get in.
Ja pier papier, no.
He's taking a left turn down the high street, Jock.
Al Di Napoli, no.
Whoa! Did you ever imagine we might get a private audience with Al DiNapoli?
Jakiś aktor.
Only in My wildest dreams.
All those nights spent role-playing in Mother's utility room.
Tak, to są stalkerzy po prostu.
If only we'd known.
Prześladowcy.
I loved him in The Redeemer.
A my też yy, stalkujemy.
Oh, Nigel, do your Al DiNapoli line.
I wcale mi się to nie podoba.
This is turban warfare, motherfucker. <laughs>
It's uncanny.
Oh dear, poor Jock must think we're batty.
Oh, don't be silly.
Glad to see you on the proper side of the road, dear boy.
Nie wiem, czy to nie jest oskryptowane. Tak czy siak, oczywiście nie możemy strzelać, to jest jasne.
I hear that behind his charitable...
Oh, my word, Jock, do you see that lorry?
What the fuck's a lorry? Have a little faith. Anyone would think this was my first kidnapping.
No właśnie, co to jest lorry?
What on earth will we feed the man?
Ciężarówka po brytyjsku.
I hadn't even thought of that. He probably eats sushi or quinoa. Is that even how you say it?
What if he wants meth?
Don't get flustered again, Nigel. You'll have another turn. Find out!
He's going into the car park.
Holy shit!
The car park. No worries, mate.
Oh, I hope he...
Fuck.
Prepared sounds charming.
Just be yourself, Missus Thornhill.
Tak, mamy typa gonić.
Careful! Oh, my giddy aunt!
Po autostradzie.
Everything okay there, Earl Crazy Cakes?
My prostate has taken quite a beat.
Pod prąd.
You have to lower the tone.
This must be second nature to you, Jock. All those stunts you used to do.
And we saw you're up for governor of San Andreas.
That's right. In between openly attacking celebrities all over town, I'm running for public office.
Tak.
This level of derangement?
Gonimy jakiegoś aktora.
Is he going through the hospital?
What the
Oh, my Lord!
Hold on to your corsets.
fuck? Dosłownie przejechał przez szpital. Holy shit!
Uh, seems rude not to follow him through the window.
O kurde. Rozbijemy się.
Bloody hell!
Such a thrill!
On się też rozbił.
Uh, would you like me to escort your guest of honor to the trunk?
Ja pier papier. Tak.
Well, if you don't mind.
Porywamy gościa.
Oh, come here, you. Come on. Come on, let meet your biggest fan, huh?
Hello!
You're fucking crazy!
Oh, it's Al DiNapoli.
Get off me!
Di Napoli. Ja pierdzielę.
You're good to go.
Ah, a true gentleman.
This is so exciting!
Właśnie porwałem Ala Di Napoli.
Nut jobs.
Bez kitu, no kurwa. O, złoto. Pięknie. Aha. Czyli samochód zniszczony. Super.
Zajebiaszczo. Dobra, mordeczki. Co my tu mamy za jakąś misję? Strangers and Freaks. Tak, to kino możemy oczywiście kupić e, jako Michael. Sprawdźmy, jak bardzo jest drogie. A nie.
Oh, man, there's gotta be a way to get banned to smoke weed.
Nie da rady sprawdzić.
Sometimes I don't know, man.
Ale chyba... A zresztą może da radę na mapie? Tak, dwadzieścia baniek.
I knew who the enemy was.
dwadzieścia milionów dolarów.
I just don't know.
Tak jest.
Fuck, you got her, yo.
Taxi man!
Sprawdźmy, co to właściwie jest za misja.
So where do you want to go?
Strangers and Freaks.
The G W C and Golfing Society.
Sure thing, man.
No to jedziemy. Pierdol. Możliwe, że w tym odcinku zajmę się tylko misjami pobocznymi, bo szczerze mówiąc przydałoby się akurat taką odskocznię zrobić.
All right, brother, here we are.
I got a proposition for you.
Co to za jakiś gościu?
Hey. What do you think? Nice house, isn't it? You like it?
No, fajna.
I'm selling it. You wanna buy it? I'm downsizing.
No, no, I'm good.
I used to sell houses like this all the time, okay? I sold dreams. I made lives meaningful.
I'm not sure about that.
Oh, but you like, you like beautiful things, though, don't you?
Sure.
Well, I just happen to know the most beautiful woman. You want a bouncy, bouncy. Josh. Josh Bernstein. Yeah. <laughs> I'm the Josh Bernstein.
Yeah, I never heard of you.
Oh, well, I used to be a big deal once in real estate, and so I had my license taken away. My meal ticket.
Where's the chick?
I'll get to that. I'll get to that. See, it's not really, it's not really money that I'm after here. It's just, it's a little something more awkward than that. Now, Lenny Avery. <laughs> He, he, he has taken all of my clients. All of them. Do you think that you could take out all of his for sale signs?
Sounds easy.
She's worth it, man. I love you.
Okej, mam nadzieję, że te tablice będą jakoś zaznaczone.
I love you. I love you. Lenny Avery.
No nie wydaje mi się, żeby jednak to było pozaznaczane. Tak, jest trochę przypału.
Moron!
Okej. Mam jeszcze misję dla Mary Ann. Tym się teraz zajmę.
I need a taxi as soon as you can.
Not a problem. A driver's on the way.
I'll be here.
To jest ta triatlonistka. Gdzieś tu była ta misja. Upsi. Chyba jest teraz niedostępna. Hmm. To ja już zrobiłem misję. W sumie mógłbym na spokojnie akurat zrobić jeszcze jedną misję. I tak zrobię. Prawdopodobnie. Aha, nie mogę teraz zmienić postaci. Ciekawe.
Where can I take you?
Cletus. No właśnie. Nieznajomi i dziwacy, ale nie, to jest dla yy, Franklina.
Strawberry.
No to kurde co? Niech się akurat przekima. I może akurat będzie ta misja właśnie dla Mary Ann. Bo tak naprawdę teraz Trevor ma dwie kryjówki.
This is the spot, right?
O!
Some meat, some real meat. I'm hungry for some chunk meat.
Okej. Lenny Avery. Wyszukaj posiadłości. A yeah.
Them army benefits is bullshit.
Czyli mamy tak naprawdę ee, mapkę. Dobra.
What's happening? I did some shit for the government. They owe me.
Tym się oczywiście zajmę w kolejnych odcinkach, o ile oczywiście będę to, o ile będę to w ogóle nagrywał. Tak. Podrapał się po tyłku i powąchał paluchy. Cały Trevor w serii obleśności. Jego obleśność. Trevor. A że jest już dostępna misja dla Mary Ann, no to cóż. Przy okazji, jak jest ciężarówka Pisłosera. O kurde, ale straty, ja pier papier. No to co? Vlogera można by zain... Nie. Nie warto. Okej.
One of your finest taxicabs, please.
Of course. Driver should be with you soon.
Much obliged.
Chociaż w sumie może by teraz wykupić logera, a później... Nie. Za dużo już mam akurat strat. Jakby co, przecież mogę to zrobić poza... poza nagraniami.
Where you headed, homie?
Vinewood Hills.
I'll get you there fast.
Okej, no to jedziemy na Vinewood, mordeczki. I tam na Vinewoodzie po prostu ogarnę tą misję dla triatlonową.
You have to walk from here, I guess.
No, ładnie, pięknie. Wysadził mnie tak daleko, że nie wiem jak tam dotrzeć. Zajebioza! Hurra!
Będzie odpyty łażenia. Albo będzie trzeba po prostu zawinąć jakąś furę i podjechać.
Let's go!
You can have my ride!
Tak, mógł, mógłbym podjechać do Madrazo. Może by coś miało akurat u siebie Madrazo. O, welcome to Los Santos. Jak to dobrze, że to tylko gra, że nie zdedałem właśnie jakiegoś typa. Że nie zabiłem jakiegoś typa w rzeczywistości. A widzieliście, jak daleko mnie tamten taksiarz wysadził? Tak, bardzo daleko. Okej. Przy znaku Vinewood. No tak, jesteśmy akurat koło znaku Vinewood.
You make me sick! Always the same bullshit! I don't care what you say. Shut your mouth. Shut it. Shut. Just keep it shut.
Oh, you know full well exactly what you didn't say. It's no good. Well, you can be surrounded by your young girls and your threesomes and your parties, and you will be miserable. You could have had it all with me. A beige condo, matching woolen sweaters, walks on the beach, a little dog we lavish too much attention on because I'm too scared of getting fat to get pregnant. Everything. Well, fuck you. And I don't care that we just met last week, all right? Just stop looking at me. Don't look at me. Say something. Oh, I wish you were dead. I really do.
Mm. Ah! Oh, I love you! Oh, let me take you away from all of this!
Flipping psycho!
Uh.
He was gonna impregnate my ex by a surrogate!
Me? Me the psycho? No, you are the craziest fucking chick I've ever met! I love you!
You're thin! You're irrationally angry! Nothing you say makes any sense! You are completely have no control of your emotions! We have nothing in common!
Oh, baby, we're made for each other!
Prove it! On the bike! Now!
Oh, sweet Jesus.
<laughs> Tak, będziemy się z nią ścigać na rowerze.
Oh, baby, wait, wait, wait.
Dawaj tref, kurwa. O ja pier, papier.
You are just perfect, crazy cakes!
Wow.
Oh no! Don't tell me I gave you the carbon bike! Stick to your own line!
You're incredible! Marry me, be done with this!
Shut up! Don't talk to me!
I defended your honor! I took out the alpha male. Evolution demands that we rut like beasts.
Oh, God!
Są dla siebie tak naprawdę stworzeni.
Bury the misogynistic law of the jungle bullshit!
O kurde, spycha mnie. Ja pier, papier, widzieliście to?
Is that supposed to impress me? Look out!
Co za sucz.
Stay out of my way!
No po prostu spycha mnie.
This is ridiculous! I'm calling a drunk test!
Ah, give me a break.
Taranuje mnie.
Just think of all the angry revenge sex.
Nie ma czasu, kurwa.
I am not having sex with you! Get that through your thick head!
Okay, well, jack me off into a cop, slap me around. We got options, baby.
You need help!
We both do. It's a recipe for disaster. That's why it's so perfect. Oh, yeah! Woo!
Tak, wygraliśmy wyścig.
I win! Come on!
Come on, what?
Sex reward! That's how this works.
You're deluded! Spread your genome in a gym sock!
Oh, fuck, I love you! Hold me!
Szatański wycisk Trevor. Uuu. Dobry rowerzysta, nie zaliczyłem. Trudno, kurde, nie robię przecież. Jak dobrze wiecie, nie robię przecież tutaj platyny. Mam to w, mam to gdzieś. Mam to w tyle. Także mordeczki, to by było na tyle. Trzymajcie się, wielkie pozdro, elo, pierdut.